Bartosz Makoś, M V P spotkania, Jastrzębski Węgiel w półfinale. Pierwsza część zadania wykonana.
Dopiero pierwsza. Cieszy nas na pewno zwycięstwo. To, że w końcu zagraliśmy prawie swoją siatkówkę. Zagraliśmy jak drużyna, bo tego na pewno brakowało nam wczoraj.
No właśnie, porażka w tym drugim meczu. Pewnie gdzieś te wasze morale musiały zostać ostudzone i dzisiaj też taki ciężar gatunkowy był bardzo, bardzo duży tego spotkania.
Oczywiście, no, z chłopakami wczoraj siedzieliśmy, rozmawialiśmy. Powiedzieliśmy, jak ważny jest to dla nas mecz. Przyjechaliśmy tutaj bić się o medale, bić się o jak najwyższe miejsce. I ten wczorajszy mecz trochę rzeczywiście podciął nam skrzydła, ale pokazaliśmy dzisiaj to, że mamy drużynę, że potrafimy grać dobrze i mam nadzieję, że będziemy się rozkręcać z meczu na mecz.
No właśnie, macie drużynę, macie szeroki skład, bo trener ma możliwość rotowania i okazuje się, że wchodzi ktoś z ławki rezerwowych i jeszcze dodaje coś więcej do tego zespołu.
Tak, podczas takiego turnieju, gdzie mamy pięć dni grania, ta ławka jest naprawdę bardzo ważna, bo taką jedną żelazną szóstką ciężko jest wygrać cały turniej.
Ja widzę tak po tobie na boisku, że ty też starasz się być takim motorem napędowym, jeżeli chodzi o całą energetykę zespołu.
No nie zdobywam punktów, więc jakoś inaczej muszę przekazywać wartość drużynie. To jest taki mój styl gry, że, że lubię się cieszyć. Strasznie żywiołowo do tego podchodzę, przeżywam spotkania i staram się zawsze grać jak najlepiej.
Dzisiaj było trochę nerwów, nie tyle w samej grze, co pod siatką. Spojrzenia Czyrniańskiego, Domagały, trochę takiego teatru też w tym spotkaniu było.
No jak, jak prawie w każdym meczu, no. Większość ludzi pewnie zna Patryka, jaki on jest, że lubi prowokować, no ale to jest taki jego styl, że tak powiem.
No zawsze są emocje wobec tego. To gratulacje za ten mecz i czekamy na sobotę na półfinał.
Dziękuję.
No, bardzo fajnie, dzięki wielkie.